Zaraz zbliża się moja mm, kolejna walka. Będzie to moja dziewiąta. Czuję się świetnie. Cały przebieg szkolenia, y, przygotowania mojego pod walkę mm, przechodzi, przeszedł prawidłowo. Teraz czas na regenerację, na szybkość, na wypoczynek, no i dzień, w którym nadejdzie mm, moja walka. Przede wszystkim spokój, słuchanie narożnika, budowanie planu i koncepcji na walkę oraz cały, cały przebieg tej walki. No przede wszystkim spokój. Mam nadzieję, że połączę jakby tą moją taką wybuchowość, ekspresowość e, z tym, co właśnie pokazałem na ostatniej walce. Taki mam plan, a jak wyjdzie w walce, to się okaże. Ciężko się zdradza mm, swoje najlepsze techniki, techniki, bo to też może później mój przeciwnik mm, oglądać, ale na pewno mam w swoim zapleczu to, że jestem wybuchowy, jestem nieprzewidywalny, pomimo tego, że jestem zapaśnikiem stylu klasycznego, bardzo dobrze kopię i, i uderzam po przekrokach. Także myślę, że to będą moje najniebezpieczniejsze bronie i oczywiście nie mogę zapomnieć o, o obaleniu i wejścia, wejścia w nogi. Jeśli chodzi o moje czasy przygotowań, współpracuję z Go On Nutrition, jest to rodzinna firma Sante, także cały czas próbujemy się skupiać i komplementować posiłki oraz przekąski i suplementy diety, tak żeby jakby w ciągu dnia dostarczyć odpowiednią ilość białka, węglowodanów oraz, oraz odpowiednią kaloryczność, tak, bo trenując dwa razy dziennie potrzebuję około trzech i pół tysiąca, około czterech tysięcy kalorii. Śniadanie zawsze składa się, jest to owsianka, ryżanka z, doda- z dodatkiem białka. Zazwyczaj jakby w okresie przygotowawczym polecam takie te bardziej wartościowe białko, czyli jest to izolat, bo ma jakby najwięcej białka, mniej węglowodanów. To jest moje uzupełnienie. Standardowo przed, przed treningiem delikatne pobudzenie jedną trzecią buteleczki, oczywiście ją się dzieli na pół. Jest to Power Reactivator, którego zażywam codziennie. E, Potrzebuję, bo jakby kawa mi nie, już nie, jakby nie dostarcza mi takiego pobudzenia. Gdzieś sobie y, muszę gdzieś tam przed treningiem y, to łyknąć i najważniejsza z jakby z tych y, suplementacji białka jest, jest kreatyna, która w sporcie jest bardzo potrzebna w przygotowaniach, w zdobyciu wytrzymałości, w zdobyciu siły. Lubię, lubię przekąski, lubię batony, y, lubię słodkie rzeczy. Y, Tutaj firma Go On zapewnia mi wszystko, y, co najważniejsze. Jakby w tym roku fajnie wypadły im produkty, które są i z dodatkiem białka, i są bez dodatku cukru. Także fajnie, że potrafimy to wszystko razem połączyć w jedną całość. No i tak jakby powstaje później forma na samą walkę.
Jason Ratcliffe jest na pewno doświadczonym zawodnikiem, jest starszy ode mnie. Jeżeli się nie mylę, ma szesnaście siedem, jeśli chodzi o walki, szesnaście wygranych, siedem, siedem przegranych. Jest to dobry, doświadczony, stójkowy przeciwnik, który szlifuje swoją formę głównie w stójce, także nie mogę go zlekceważyć. Na pewno będę musiał uważać na jego tylną prawą ręką, którą, którą sobie poluje, ustawia lewą, przednią, tylną poluje, żeby znokautować swojego przeciwnika, ale wierzę w siebie i mam nadzieję, że, że walka pójdzie po mojej myśli. Szanse mam dosyć duże, rokowania na mnie są, są niezłe. Mam nadzieję, że swoją formą jeszcze olimpijską, póki jeszcze ją mamy, ten płomień nie, nie, nie wygasł. Jestem jeszcze taki jakby sprawnym tygrysem. Oceniam się na taką dziewiątkę z plusem, jeżeli, jeżeli mogę tak zapunktować i, i trzymam za siebie kciuki, że tą walkę wygram.